Niestety dużo turystów ciągle myli Maiko i Geiko, czyli gejsia, z atrakcją turystyczną. Że jeśli one tak chodzą, to znaczy, że one są jakąś taką atrakcją, tak jak w Disneylandzie. Wychodzi Puchatek, Pucian, wychodzi Miki, możesz sobie zrobić zdjęcie. Nie. Gion jest pełne ochaja i okija, herbaciarni i można powiedzieć domów gejsia. I to są naprawdę firmy. To są firmy, które zarabiają hajs poprzez dawanie tradycyjnej rozrywki, które dają właśnie Maiko i Geiko taniec, zabawy, wspólne e, bankiety, et cetera, tak zwane ozaśki. Te dziewczyny, jeśli widzicie, jak gdzieś idą, to idą albo na ozaśki, albo idą się przygotować na ozaśki, albo idą ćwiczyć się uczyć, bo one też chodzą uczyć się gry na shamisenie, nihonbuyo, czyli tańca. Jak ona idzie przez tę ulicę, to ona nie idzie, żeby być twoją atrakcją i żebyś aparatem klikał w jej w gębę, nie. Ona idzie do roboty, ona jest w robocie. Naj, najprościej tłumacząc, słuchajcie, jak zobaczycie tak naprawdę Maiko Geiko, one są w robocie. One są podczas pracy, więc nie zaczepiajcie ich, nie zaczepiajcie słownie, nie dotykajcie i nie daj Boże, nie zagradzajcie im drogi, bo takie też kwestie były. Pamiętaj, to ważne.